Dzisiaj mam dla Was jeszcze jeden odcinek, gdzie będę opowiadał o słowach i o wyrażeniach, które ja uważam są śmieszne po polsku. I zacznę od słowa co. I myślę, że samo słowo co nie jest śmieszne, ale uważam, że jest śmieszne, że Polacy, jak ciebie nie usłyszą, to dla nich jest niemożliwe, żeby powiedzieć co tylko jeden raz. Nie. Oni zawsze muszą tak zrobić. E, co, co, co? Czemu? Co, wy jesteście karabinem? Co, co, co? Czy jeden raz nie wystarczy? Jak to się stało, że istnieje cały kraj, gdzie praktycznie każdy mówi co trzy razy? Nie jeden raz, nie dwa razy, ale trzy. To nie jest tak, że ludzie mówią co, co? Nie. To nie wystarczy. Musi być co, co, co? I jeszcze do tego to musi być takie bardzo szybkie. To nie może być tak co, co, co? Nie. Musi być tak co, co, co? To jest prawie jedno słowo. I to nie jest tylko słowo co. Z tego co widzę, to Polacy uwielbiają mówić to samo słowo trzy razy. Na przykład moja koleżanka Marta zawsze mówiła, zamiast mówić, no wiem, to mówiła, no wiem, wiem, wiem. Ja tak, co ty jesteś na motocyklu? Tak, wiem, wiem, wiem. Co? Czemu? Następne wyrażenie, które uważam, że jest śmieszne, jest jak ludzie mówią coś takiego jak, może coś wrzucimy na ząb. Albo tak, no, no wiesz, coś na ząb. I dla mnie to jest śmieszne przez to, że rozmawiamy o jednym zębie? Coś na ząb, co znaczy, że tak weźmiesz to jedzenie i tak położysz na zęba, tak... Eh. Albo nie wiem, że może ten ząb też ma buzię i tak jak nakarmisz swojego zęba, tak sam tego nie jesz, tylko to jest specjalnie dla niego, dla tego zęba. Ja mam takiego starszego wujka, że on ma tak powyżej osiemdziesiąt lat i on dosłownie tylko ma jednego zęba. To wiesz, jak on mówi, hej, może coś wrzucimy na ząb, to on mówi poważnie. Następne słowo, które uważam, że jest śmieszne, jest słowo niesamowite. I okej, ja to rozumiem. Można powiedzieć na przykład, o, ten koncert to był niesamowity. Ale zawsze się zastanawiałem, że jak coś może być niesamowite, to co to jest samowite? To co, jak ten koncert był średni, to, to się mówi, eee, no wiesz, on był taki samowity. Następne wyrażenie, które uważam, że jest śmieszne, jest, że jak ludzie mówią dziękuję ślicznie. Co? Wiecie, jak ja słyszę dziękuję ślicznie, to ja tak sobie wyobrażam, że oni tak hmm, dziękuję, tihi. Czemu to jest ślicznie? Mają takie warkocze i, i tak mają lizaka i tak patrzą na ziemię i tak dużym palcem e, nogi to tak jak rysują w piasku i oni tak Dziękuję, hihi. Ja nie wiem czemu, ale jak ja słyszę dziękuję ślicznie, to dla mnie to tak, to brzmi paskudnie po prostu. Nie wiem czemu, może po prostu jestem dziwny, ale jak słyszę dziękuję ślicznie, to ja tak ugh. Jesteś dorosłym mężczyzną. Ja nie chcę, żebyś mi, żebyś mnie dziękował w śliczny sposób. Następne wyrażenie, które uważam, że jest śmieszne, jest, że jak ludzie mówią, że ale on cię zrobił w konia. Co? Że co? Jesteś tak jak wilkołakiem, tylko że jak jest pełny księżyc, to się zmieniasz w konia? No nie, ua, patataj. To nawet nie ma sensu, że on cię zrobił w konia? Ale jeszcze do tego słyszałem, że Polacy uwielbiają mówić, że ale on cię zrobił w chuja? Okej, to naprawdę jest głupie. A że co, zamiast wilkołakiem, to co, jesteś chujołakiem? Ale z tego co widzę, to Polacy uwielbiają gadać o chujach. Jest pełno wyrażeń ze słowem chuj. Na przykład ludzie mówią, a, chuj wie. Co? Wyobraźcie sobie to zdanie po angielsku. Eh, only a dick knows. Że co, jak się pogubisz, to musisz zapytać swojego penisa? Przepraszam, e, proszę pana, czy pan wie, gdzie jest ulica Szewska? Bo tylko chuj wie. Ale to nie jest koniec z tymi chujami. Wiesz, to nie jest moja wina, że wy tak bardzo lubicie gadać o chujach. Wiesz, ja to nie wymyśliłem. Nie bądźcie źli na mnie, że używam słow, słowo chuj. Wy używacie to słowo cały czas. Nawet słyszałem, że Polacy mówią, ale chujnia. Co to jest chujnia? Czy to jest taki dick factory? To brzmi jak jakaś fabryka penisów. Sobie wyobrażam jakieś starodawne, komunistyczne fabryki w Polsce. Hurry, comrade, we need to make more chujs for comrade Stalin. Co za chujnia. I ostatnie wyrażenie też jest związane z chujami. To jest jak ludzie mówią, idź pan w chuj. Po pierwsze, czemu pan? Jak komuś takie coś mówisz, to czemu mówisz na niego pan? To nie ma sensu. Czy można powiedzieć idź w chuj? Czy to dziwnie brzmi? Dla mnie to dziwnie brzmi, bo zawsze słyszałem idź pan w chuj. Czy ludzie mówią, a idź w chuj. To to zawsze mnie śmieszyło, że w Polsce nawet jak kogoś obrażasz, to mówisz na niego pan? Pamiętam, kiedyś byłem z dziadkiem i tam a, pracowaliśmy tam przed domem, bo musieliśmy rozebrać taką starą stodołę. I pamiętam, że nagle jakiś facet, bo to było na wsi, jakiś facet przyszedł, może on był pijany, nie wiem, i tak stał i patrzył na nas, i tak stał i stał i patrzył i wreszcie mój dziadek tak odwrócił się i on tak, no, na co pan się tak kurwa patrzy? Ja tak pomyślałem, wow, czy to jest normalne w Polsce? Po pierwsze, żeby mówić takie rzeczy do ludzi i po drugie, czemu on powiedział pan? Ale nadal nie wiem, co to znaczy idź pan w chuj? Że co? Że on tak musi tak wskoczyć do chuja, tak To ja nie wiem, co się dzieje w Polsce, że wy tak lubicie gadać o chujach. To okej, ale jak, jak lubicie gadać o chujach, to co mogę powiedzieć? To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach, co myślicie, czy wy uważacie, że są jakieś inne śmieszne powiedzenia albo po polsku, albo po angielsku, albo też jakieś śmieszne słowa. To napiszcie w komentarzach, a dajcie kciuka do góry. Oczywiście, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, to nie zapomnijcie podzielić się nim z waszą rodziną albo z waszymi znajomymi. I ogólnie dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!